Dzisiaj witam was w moim odcinku. Oczywiście to moja trzecia część w Survivalach. Lepiej będzie, <clears throat> jak będziemy w tamtą stronę. O, właśnie! Kolejne dynie. Zbieram na enchant, więc jak zobaczymy jakąś jaskinię fajną, to oczywiście, więc ja idę coś zrobić, więc zaraz będę. Znalazłem jaskinię. O, ale ogromna! Auć! Idź. Idziemy sobie to normalnie. Normalnie sobie to rozkopię 8 takich kamieni. Zrobimy sobie piecyk. Dobra, zabiję sobie tak creepera. Oj. Rozkopałem sobie i mam już 22 róż żelaza. A więc weźmiemy sobie już wszystkie steki. No i oczywiście przytopimy sobie już w tym czasie żelazo, ale przy tym pójdziemy sobie oczywiście po węgiel. O, ale przy tym jeszcze sobie wykopiemy te żelazko.
Tym razem dropnij mi perełkę, błagam.
No nie, no nie dropnęło. Nie no, to jest procent szans sobie. Oczywiście pamiętacie, jak mówiłem do was hardcore, że ten świat mi się usunął, ponieważ zginąłem. Przyznaję się do tego. Tylko że mi... Po tyle wysiłków mi znowu i perełka nie dropnęła, no widzowie. Złoto! Na refy! O! W tych częściach. Tak mniej więcej teraz O, właśnie o tym mówiłem, żeby diaksy zdobyć. No i właśnie to zrobiłem. Widzowie, przepraszam, że mi się tego to nie nagrało. Jak zdobyłem te itemy wszystkie. No ale... O dobra, czekajcie. Zrobimy sobie tutaj domek, tylko wyrównamy sobie. Zrobimy sobie crafting. Łopatę zrobię. I muszę trochę sobie tu wyrównać teren.
Dobra, już skończyłem. Wyrównałem tak troszeczkę ten. No i tutaj mogę już zrobić mój podstawowy domek. Więc no, zabieram się do roboty. Muszę pokopać troszeczkę bruku, czyli kamienia, więc zaraz jeszcze tylko tutaj będzie gotowy domek. Tu, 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 tu. Ale tu będzie tak. Kompletnie drewno mi nie starczyło, więc idę po drewienko. Gdzie poszedłem sobie tam daleko, znaczy tam daleko, żeby nie niszczyć tutaj tych takich ładnych drzewek, bo tutaj tak ładnie wygląda to. Więc nie chciałem tutaj tego zniszczyć. Dlatego pewnie pomyślicie, ale dobra. W końcu będę mógł skraftować drzwi. Chodź. Tak. Idealnie. No i widzowie, to chyba na tyle z tej części. Tylko sobie jeszcze powkładam do skrzynek moje zdobycze, które zdobyłem.
Dobra, to chyba na tyle z tego odcinka raczej. Więc no pa pa. Więc to na tyle z tego odcinka, więc pa pa.